Podsumowując pierwszą część spotkania. Unia Europejska to bez wątpienia historia sukcesu, ale czy uważa Pan, że to również sukces w przyszłości?
Czy Unia jest skazana na sukces? Tak?
Czy w przyszłości odniesie taki sam sukces jak w poprzednich latach?
A tego a nie, nie, nie ma takiej gwarancji.
Gwarancji nigdy nie ma, ale jak Pan uważa?
Znaczy, Unia jest na wirażu. Wydaje mi się, że jeżeli zwycięży rozsądek i to taki ludzi, krajów członkowskich, młodej generacji waszej, to to jest sukces, bo to jest właściwie najlepsza rzecz, jaka się w Europie wydarzyła na przestrzeni tysiąclecia. To znaczy łączyć się nie przez wojnę, tylko z dobrej woli i, i ku wszystkich pożytkowi w pokoju i w bezpieczeństwie i w przyjaźni. E, także to jest, to jest wspaniała rzecz, to jest porywające. E, natomiast to się dzieje metodą małych kroków. No, macie sami Państwo cytat z Roberta Schumana. Wspólna Europa nie powstanie od razu, nie powstanie jako jednolita budowla, będzie powstawać przez konkretne fakty, które stworzą dopiero rzeczywistą solidarność. I to się dzieje od przeszło pięćdziesięciu lat. I to się dzieje meandrycznie, to wygląda tak trochę jak sinusoida. Są, są wzloty i upadki. Niektórzy nawet twierdzą, jest, jest, jest taka, taka teoria w naukach politycznych, która mówi, że właśnie przez kryzysy Unia się rozwija. To znaczy, że kryzys powoduje konieczność adaptacji i ta adaptacja powoduje wejście na wyższy poziom integracji. Tak bardzo upraszczam. Natomiast nic nie jest wieczne. Rozpadały się imperia, te stworzone siłą i, i nie, nie, niekoniecznie. Jeżeli Państwo kiedyś byliście albo będziecie w Rzymie, to idąc do Koloseum, po prawej stronie jest taka mapa kolejnych faz rozwoju Imperium Rzymskiego. I ono do złudzenia w niektórych swoich fazach przypomina mapę E W G, a potem rozszerzonej Unii Europejskiej, a potem po rozszerzeniu Unii. Tak, to jest to. I co, co ostało się z Rzymu i jego potem Cesarstwa Rzymskiego, et cetera. Więc co jest, co zostało po Związku Sowieckim, co i tak dalej, i tak dalej. Także odpowiedź jest, nic nie znane raz na zawsze. Ta idea, która jest pierwotna, Schuman, reakcja na, na, na kataklizmy i katastrofy w naszej własnej europejskiej produkcji. To jest wspaniała idea, która może trwać, może się rozwijać. Natomiast jeśli ona nie będzie niesiona dalej, mądrze kierowana, to może się skończyć. Także w fazie tego kryzysu na poważnie rozpatrywano wariant rozpadu. To nie jest tak, jak widzę tam na tej ścianie to euro podarte, tak? To chyba jest, to coś ma znaczyć.
Tak.
No to ja chętnie popolemizuję, bo to w ogóle nie chodzi o euro.
Ale to się może rozpaść. Tak, może się rozpaść. Natomiast są wielkie przesłanki, żeby to był sukces. Wracam do pani pytania. Są przesłanki, ale muszą spełnić, zostać spełnione warunki różne. To jest na dłuższy wykład, więc nie będę tego robił. Wydaje mi się, że staramy się w tej chwili, że tak powiem, wyjść z tego wirażu. Wydaje mi się, że są pozytywy tego kryzysu. Paradoksalnie ten kryzys powoduje takie nowe rozwiązania instytucjonalne, ta cała dyscyplina makroekonomiczna, te sankcje, to wspólne podporządkowanie się logice zdrowej gospodarki, które jeszcze dwa lata temu żaden premier by się pod tym nie podpisał. Prędzej, prędzej by wyskoczył z okna. A dzisiaj tak. Czyli kryzys wymusił postęp procesu integracji i coś, co bardzo trudno mówić w Polsce, jeżeli się tego dobrze nie wytłumaczy, kolejne transfery kompetencji państwa narodowego na szczebel wspólnotowy. Czasami się mówi o tym jako o ubytku, czy pozbawieniu się, czy oddaniu suwerenności. Ja starałem, staram się tłumaczyć, moim studentom zawsze tak to tłumaczyłem, mówiąc, że jest to wspólne zarządzanie suwerennością, czy przekazywanie suwerenności do wspólnego zarządu. Bo ważne, cóż to jest suwerenność, ją można definiować w kategoriach dziewiętnasto-dwudziestowiecznych, to znaczy każdy sobie, może ginąć, może się zagłodzić, ale każdy sobie. Czy to jest nowoczesna definicja suwerenności, która mówi o tym, że jest to zdolność państwa do zapewnienia obywatelom bezpieczeństwa i dobrobytu w tej kolejności. Bardzo krótka definicja. No jeżeli, a to jest faktem, dzisiaj żaden kraj, nawet taki duży jak Niemcy, w stanie sam nie jest zapewnić swoim obywatelom bezpieczeństwa i dobrobytu, to trzeba to robić w większej całości. I tą większą całość trzeba zbudować w oparciu o wartości demokracji, ochrony praw człowieka i to jest właśnie Unia. I w tej chwili się dzieje coś, co wykracza poza traktaty ostatnie, znaczy najnowsze, poza traktat lizboński, to znaczy przekazujemy, jesteśmy w trakcie, to jest to wielkie takie prze, przepoczwarzenie się, transformacja Unii Europejskiej, tworzymy europejski rząd gospodarczy. Czy może być rząd tylko gospodarczy? Nie. Tworzy się unia polityczna i pewne sprawy będą rozstrzygane w dużo większym stopniu na szczeblu europejskim i eoipso nie będą rozstrzygane w stolicach. Znaczy stolice jeszcze do końca sobie nie zdają sprawy z tego, a zwłaszcza dziennikarze na Wiejskiej, którzy tam polują na tych polityków z tymi swoimi kamerami, że te rozstrzygnięcia nie zapadają już na Wiejskiej, czy umownie w Paryżu, Berlinie, czy może akurat najwięcej w Paryżu, Berlinie, ale to jest jakby na inną rozmowę, czy wszystkie państwa w Unii Europejskiej są równe. Nie są. Ale generalnie biorąc, tworzy się ten nowy byt polityczny, jakim jest Unia Europejska. To nie są Stany Zjednoczone Europy, to jest coś innego, też materiał na osobny wykład, ale teraz nie wiem, jakie pytanie było.
O sukcesie przyszłości.
Tak, ja, znaczy ja uważam, że to może być sukces. Ja uważam, że to może być sukces, ale mamy siły odśrodkowe, mamy radykalne ekstremizmy, yy, mamy eurosceptyczną Wielką Brytanię, mamy partie ksenofobiczne i siły polityczne ksenofobiczne Haidera w Austrii, Wildersa w Holandii, Vlaamse Blok w Belgii, Le Pena we Francji, Lega di Nord w, we Włoszech. No, eurosceptycyzm i kwestionowanie tego, tej integracji europejskiej pada na żyzny grunt. Przesuwa się opinia publiczna znaczy do, do ekstremów. Jest kwestionowana idea integracji europejskiej w stopniu dużo większym. Czyli przez tą chorobę, jaką jest kryzys, możemy albo wyjść wzmocnieni, medycyna zna takie przypadki, yy, bo budujemy przeciwciała, albo osłabieni. Czyli dwa scenariusze są możliwe, nic nie znamy.
Teraz przejdźmy do głównego punktu naszego spotkania, którym jest debata. Przedstawicieli klas naszej szkoły podzieliliśmy na trzy pięcioosobowe zespoły przedstawiające trzy różne opinie. I tak, przy pierwszym stoliku zasiadają eurosceptycy, w środku przedstawiciele neutralnych poglądów, przy kolejnym euroentuzjaści. Dyskusja będzie miała formę debaty panelowej. Na, kolej, na kolejne zadanych przez nas pytań odpowiadał będzie pan Jacek Saryusz-Wolski, a następnie jego stanowisko będzie konfrontowane z opiniami uczniów. Przyszłość strefy euro. Rozszerzenie, podział czy likwidacja?
Likwidacja nie. Rozszerzenie nie. Sądzę, że w tej chwili najbardziej prawdopodobny jest wariant zachowania, którego na tej pani liście nie ma. Eee, że to nie jest pewne, no, czy się uda zachować, ale tak jak poprzednio mówiłem, wydaje się, że ponieważ koszty rozpadu są tak y, bardzo przekraczają, przewyższają koszty ratowania, w związku z czym strefa euro w tym kształcie się uchowa prawdopodobnie, chociaż nie ma takiej gwarancji.
To może my jako z ramienia eurosceptyków zapytamy jako pierwsi, mimo że jesteśmy tutaj dołączeni do stolika eurosceptyków, też myślimy, myślę, że się zgodzimy wszyscy, że strefa euro nie powinna się rozpaść, ale mamy takie pytanie, czy podział na państwa, które są w strefie euro, czyli siedemnaście plus dziesięć, które nie są w tej strefie euro i które nie będą mogły uczestniczyć we wszystkich szczytach Unii Europejskiej. Czy nie zburzy tej długoletniej współpracy członków Unii Europejskiej?
Nie do końca, ale udało się właśnie zapobiec temu. Ten pakt podpisany został dzisiaj przez dwadzieścia pięć krajów. Kiedy tylko Czesi zmienią prezydenta, zmienią, to dwudziesty szósty kraj podpisze, a Wielka Brytania to jest przypadek nieuleczalny. Osobny. Wydaje mi się, że temu wyłączeniu się, czy odpłynięciu tej, tej siedemnastki udało się zapobiec, bo plany były takie, żeby stworzyć własny parlament, własny sekretariat generalny, czyli władzę, znaczy taką Unię bis stworzyć obok. I to był pomysł francuski. Polska się temu sprzeciwiała, nie tylko, parlament bardzo silnie również i wydaje mi się, że to rozwiązanie wprawdzie nie bardzo klarowne, bo nierówne są prawa w ramach tych, prawa w ramach tej dwudziestej piątki, siedemnastki, tej pozostałej ósemki, tak, ósemki, ale, ale to, to nie jest tak.
Strefa euro jest częścią Unii Europejskiej i kraje spoza strefy euro, według tego paktu fiskalnego, który został podpisany, będą miały niejako kontrolę nad tymi krajami ze strefy euro, czyli będą wymagały także od krajów ze strefy euro tej stabilizacji finansowej, zapisania w konstytucji tych warunków, warunków co dotyczących długu publicznego i deficytu budżetowego. Ale czy nie sądzi pan europoseł, że to nie są takie, jakby to powiedzieć, dobre rozwiązania, jak patrząc na przykład na Grecję, bowiem Grecja jest w strefie euro, a przez tyle lat jednak oszukiwała, może w jakiś sposób, może w jakiś sposób zakrywała swoje wydatki, więc czy nie będzie tak samo z innymi krajami Unii Europejskiej, strefy euro?
Różnica polega na tym, że przedtem były reguły, których nie przestrzegano, a teraz są wprowadzone reguły te same plus jeszcze dodatkowe, które są opatrzone sankcjami. I te sankcje będą mierzone wielkimi liczbami, bo to może być do zero przecinek jeden procent P K B. Także jest szansa, że to będzie tym razem przestrzegane. Tak trochę, trochę tak antygrecko to zabrzmiała pana dyrektora prezentacja. Jak chcę powiedzieć, że pierwsi zgrzeszyli Niemcy i Francuzi, czy ci, którzy dzisiaj najgłośniej wołają, żeby, żeby, żeby kurację przeprowadzić, to oni pierwsi pogwałcili w dwa tysiące trzecim roku Pakt Stabilności i Wzrostu, a inni poszli tylko ich śladami. Ich śladem. Także, także to nie, nie, nie do końca tak. Natomiast no to ma, to ma moc umowy, jeśli będzie ratyfikowana między, między, między tymi krajami i jest przewidziane, że można się odwołać do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości i on może wymierzyć karę, jeśli te rzeczy nie będą transponowane prawa międzynarodowego. Oczywiście papier jest cierpliwy, każdą umowę można zerwać, każdą umowę można pogwałcić, no, ale już nic mądrzejszego yy, ludzie nie wymyślili.